Nowenna do Matki Bożej Jasnogórskiej. Dzień pierwszy. Wprowadzenie. Obraz jasnogórski od samego początku słynął cudami, które nadawały rozgłos Jasnej Górze i ściągały pielgrzymów z całego kraju i z zagranicy. Z listu króla Władysława Jagiełły pisanego w roku 1428 do papieża Marcina V, a mającego za cel poparcie prośby Paulinów o nadanie Jasnej Górze specjalnych odpustów, dowiadujemy się, że klasztor utrzymuje się jedynie z jałmużny pątników i ludzi, których tu mnóstwo przybywa. We wspomnianym kościele Bogu Rodzicy Maryi na Jasnej Górze, blisko Częstochowy, mocą Bożą dzieją się często tajemnice wielkich cudów. Jan Długosz, opisując napad na Jasną Górę w roku 1430, podaje: z całej bowiem Polski i krain sąsiednich, mianowicie Śląska, Moraw, Prus i Węgier, na uroczystość Maryi Świętej, której rzadki i nabożny obraz na drzewie wykonany w tym miejscu się znajduje, zbiegał się lud dla zdumiewających cudów, jakie za przyczyną Najświętszej Panny i Orędowniczki naszej tu się dokonywały. W Księdze Cudów i Łask z dawnych lat zanotowano 1336 nadzwyczajnych faktów, które uważa się za cudowne, zdziałanych przez przyczynę obrazu jasnogórskiego. Pierwsze notowane cuda są już w XIV wieku. Na przykład księga zawiera opis cudu przywrócenia wzroku malarzowi Jakubowi Wężykowi w roku 1392 roku.
Modlitwa dziękczynna. Za Twoje przybycie i obecność od 600 lat w cudownym obrazie jasnogórskim dziękujemy Ci, Matko Jasnogórska. Za liczne łaski i cuda płynące odtąd bez przerwy przez Twoje ręce dziękujemy Ci, Matko Jasnogórska. Za Twoje przedziwne kierowanie dziejami narodu dziękujemy Ci, Matko Jasnogórska. Za wierną opiekę, która w Twoim wizerunku otaczasz rzesze emigrantów, synów i córek narodu polskiego na wszystkich kontynentach świata. Dziękujemy Ci, Matko Jasnogórska. Modlitwa czci i miłości. Pani z Jasnej Góry, chwalebna córko Boga Ojca Niebieskiego, miłujemy Cię i wysławiamy Cię. Przedziwna Matko Syna Bożego, miłujemy Cię i wysławiamy Cię. Przeczysta oblubienico Ducha Świętego, miłujemy Cię i wysławiamy Cię. Łaskawa wspomożycielko naszego narodu, miłujemy Cię i wysławiamy Cię. Modlitwa prośby. Wielka Matko Boga, umiłowana w jasnogórskim wizerunku przez wszystkich synów i córki naszej Ojczyzny, bądź naszą pomocą i naszym ratunkiem. Matko z dzieciątkiem na ręku, której obraz wisi w każdym polskim domu, bądź naszą pomocą i naszym ratunkiem. Matko Częstochowska, czczona w niezliczonych kapliczkach przydrożnych, bądź naszą pomocą i naszym ratunkiem. Umiłowana Matko Jasnogórska, której przedziwne oblicze jest dla nas światłem w smutkach i uciskach, bądź naszą pomocą i naszym ratunkiem. Matko narodu naszego, której wizerunek jest znakiem jedności i polskości dla emigracji polskiej na całym świecie, bądź naszą pomocą i naszym ratunkiem. Modlitwa. Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty dałeś narodowi polskiemu w Najświętszej Maryi Pannie przedziwną pomoc i obronę, a jej święty obraz jasnogórski wsławiłeś niezwykłą czcią wiernych. Spraw łaskawie, abyśmy walcząc za życia pod jej opieką, w chwili śmierci zdołali odnieść zwycięstwo nad złośliwym wrogiem.
Przez Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana i Boga, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Odwiedzić Pan i radość wyglądu sercu nam. Z tej radości śpiewać i klaskać dłonie swe. Nie.